Więc zobaczcie, elegancko zawekowane, zaciągnięte wieczko, surówka super się zawekowała, zresztą jak każda moja. Kurczę, odkręcić nie mogę. O, mam nadzieję, że to słyszeliście. I teraz wyłożę sobie troszeczkę na talerz, czy tam do miseczki. Pachnie pięknie, koprykowo. Ja pierniczę. Chyba, no, nie przesadzę, jak powiem, najlepsza surówka, jaką zrobiłem. Hmm. Przepyszna. Z tych proporcji, co wam podam pod filmem, zróbcie. No kurczę, rewelacja. Serdecznie polecam. Genialna. No to tak dobrze smakuje. Ten seler tutaj tak dobrze odgrywa swoją rolę, że no naprawdę mega opcja. Mm, polecam serdecznie. Musicie zrobić koniecznie, bo jest naprawdę bardzo, bardzo pyszna. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Zaglądajcie na moje przepisy, zaglądajcie na mój kanał. Teraz będzie się dużo właśnie działo, jeśli chodzi o wekowanie, o pasteryzację. Wszystko Wam pokażę, wszystko będziecie mieli u mnie jak na talerzu. Ja Was pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.